Siemano. Dotarliśmy na ryby.
Dobra.
Się rozkładamy. Zaraz zobaczymy, co tutaj będzie dzisiaj. Polujemy nie na tylko płotki, mam nadzieję. Norbert rozkłada poważny sprzęt.
No ba. No, na grubą rybę.
Może jakiś szczupaczek w końcu wpadnie mu, bo już <laughs> kolejne podejście i
Ja już się poddaję z tymi szczupakami.
kolejne podejście i coś czuję, że będzie tragedia u niego znowu z tym szczupakiem na ten.
Już kurwa ile można.
Ale życzę mu powodzenia. I co? Lecimy, nie? Rozkładamy się. Tajlapsik wyleci. I jechanka.
Zaraz jeszcze przyjadą. No pierdolony.
Bez kitu. Dobry dzikus jest. <laughs>
Zaraz permity będzie trzeba kupić.
Ja nie muszę.
Ja wiem.
Ty jak zwykle 16 wędek nabierzesz i potem 14 godzin to kurwa wszystko składasz.
Ała! No, to jest tak, tak.
Tu jest zestaw okoniowy.
No dobra.
Idę po wodę, dawać paszę, kurwa. Nie mamy innego wiadra na wodę, nawet żeby ręce.
Kurwa no. Zostawiłem w aucie, nie?
Zdążyłem? Mam pozwolenie, przysięgam. Cześć, skurwysyny.
Jest i on, kurwa. No prawie, prawie idealnie, że się złapali.
Kurwa. W nocy kupiłem, przysięgam.
Siemano.
Co tam byki?
Jak tam popiłeś?
A kurde, tam wiesz, pół łychy wypiłem.
No to w sumie mówisz delikatnie.
No kurde.
No ja jednego wczoraj. Mówię, miał być na drugą nóżkę, ale jakoś tak.
No, tak szedłem przy tam pół flaszki było, łychy.
Co to za impreza była?
Takie ojca 60.
A.
Ty, bo ja też mam parę smoków.
Co masz?
Tu mam.
A, no dobra. No to ja się najwyżej... Kurwa, ile zajebałem tego. Uj tam. Wykorzysta się.
No.
Zaraz.
Te robaki chyba jeszcze żyją, nie?
Chuj wie, powinny żyć.
Ale ja kupiłem też świeże. Na wszelki.
Wrzuciłem je ten. Koło tego tam, koło budki, kurwa, w cień.
Tak tam, bo tam ziemi od chuja było, nie? No, powinno być okej.
Kurwa, ale leciutko.
Oddali wczoraj wędkę obie. <laughs> No ja musiałem jechać.
Co, przywieźli? A.
Kurwa. Nie no, że...
Rzucę te dwie kulki już, nie? Niech tobie przyjdą.
Ten. Jak się zwie. Zadzwonił do mnie, a ja nie mam ten. Na adresie nie piszę domu, nie?
No.
No i nie mógł znaleźć. Nie dość, że jak brali jego dowód, nie?
Kurwa,
No.
To on ma na drugie Paweł, nie?
No.
To napisali Paweł Wypych. <laughs> Skur. Dzwoni do mnie, Paweł? Kurwa, napisałem się. Do dowodu nie wziąłem ze sobą. Mówi, potrzebuję twój dowód. A kurde, zostawiłem wszystko w domu, nie? No ja naprawdę potrzebujesz? Nie, no tylko żeby się upewnić, że do właściwej osobie daję wędkę, nie?
Ty jedną dać?
No nie wiem, no zobacz jak to będzie pływać.
Kurwa.
A co, to się kameruje?
Tam się kameruje.
Ta? Rybki, vlog?
Rybki vlog.
Motyw kloc.
Panie. Taką rybę tutaj wuja złowił, że kurwa zobacz jak beton rozwalił.
No.
<laughs>
Panie, jak tu ostatnio, kurwa, wujo ze starym był, to kurwa całą taczkę ryb, kurwa. A nie, nie, to starego, kurwa.
A nie, nie, nie. To wuja starego na tarczce przywiózł. <laughs> Kurwa, lałem z tego ostatnio.
To było piękne, kurwa.
Paweł mi to wysłał.
No właśnie też dostałem, nie?
O, brzmi.
O, ty grzmi, kurwa.
Ty, ale się śmiesz, kurwa, ja miałem sen, kurwa, dzisiaj właśnie mi się przypomniało, że kurwa łapaliśmy na rybach i kurwa seryjnie burza była.
O kurwa, to...
Ja tak łowiłem ja sobie.
W burzę? Ja pierdolę.
No, strach było machać kijem, kurwa.
Ty, no i ja na taką samą kurwa tego szczupaka jebnąłem.
I pa.
Tak?
I jest.
Tam. No i dobrze.
Ja byłem i kurde, parę razy porzucałem, to tymi kajakami pływali, wiesz? I potem
Nie, tam właśnie te kajaki, no bo najgorzej jak tam jest, masz żyłkę zaplątaną dookoła.
ten. I potem wiesz, to moja szła z psem i rzuciłem przed psem, chłopie, to prawie ją wciągnął do wody.
Co ty gadasz?
No, kurde, nie dała rady go utrzymać, mówię, on dziki za wodą jest, nie? Chłopie, byś tutaj teraz jakbyś rzucił, nie? To on już by tam dawno był. No serio, no. To taki wariat na wodę, nie? Jak tam we fermie na tej tamie, nie? Normalnie z nim na główkę tam skakają.
Gdzie?
No na tamie, tam na fermie.
Kurwa mać.
A, tam, no tam zajebiście.
Ten, co za śledzie ma.
Nie, to są...
Można było umyć.
Kurde, myślę, że krzesło, kurde, chyba najgorsze jakie było. Kurde, ta wędka w ogóle zaplombowana, chłopie, plomba tam, wszystko. No i...
No.
A. Teraz.
Ja jeszcze wczoraj zamawiam ten, zrobię ten to zezwolenie. To jest ważniejsze ode mnie, że zamawiasz, chcesz robić coś na telefonie.
No jasne, że ryby ważniejsze.
To jest takie ważne, że nie rozmawiasz.
Twoja tak?
<laughs> No, nie.
Słuchaj, Wołodzie, słuchaj, są rzeczy ważne i ważniejsze, no.
No. A ci nie powiem, bo się wkurzysz. <laughs> To będzie gorzej. <laughs>
Kurwa, no dobra, tak zwykle całą atmosferę spierdolisz.
Co?
No co, no jebie tym kurwa szrotem.
Ale jest gotowa.
Kurwa, mnie ręka boli od rzucania tymi kurwa kulkami. Dawaj, zobacz tutaj, zobacz jak to się unosi w ogóle.
Jakie patenty, kurde.
Unosi.
No i git.
Kurwa, zajebiście.
Kurde, na jakie ja mam? Tego chyba, wtedy?
Dobra.
Kurwa, jakie dźwięki.
Uwaga.
O, to idzie na rekina.
To idzie w chuj daleko, nie?
Ty, ale weź tam może bardziej pierdolnij, co?
Ta. No tam w lewo bardziej, nie? Żebym nie spierdolił się z tego. A wszystko nagrywałeś?
A ile...
Tak. Ale to w połowę w timelapsa pójdzie, połowę wiesz, pogadankę.
No.
Gdzie pójdzie?
I na YouTube'ka, kurwa.
To.
Uważaj, bo cię za ucho złapę. Ach, kurwa, mnie ręka boli rzucania tym zanętą, ty.
Tak chyba będzie, co?
Kurde, mogłeś mówić, że nagrywasz, to bym się chociaż ubrał chociaż.
Chyba będzie.
Czekaj, bliżej to przestawię moment, bo będziemy daleko przestawiać, wiesz?
Boże, kurwa, bym się zabił.
Kurwa, ty wziąłeś ten dzwoneczek?
Mam.
Ty może na tą dużą założę, żeby kurwa na nim tam się nie patrzeć.
Można. Proszę.
Okej.
A też se założę.
Jingle bell, jingle bell.
To jakby się kurwa zakłada.
Na szczyt. <laughs>
Na szczyt, Norbert, na szczyt.
No, prawie już pchał koszyk, kurde, ale ten nie jest skręcony nawet. Co, każdy tam, gdzie był ostatnio?
Kurwa, zaczep chyba jest jakiś. Nie, dobra, puściłem.
A co w sumie nie będę dmuchał na zimne.
Nie dmuchaj.
Tak, nie dmuchaj na zimne, no. Jeb z kamerą, kurwa.
Mam okraczki jeszcze, tutaj dwie.
Przyjadą i...
A.
To twoja wędka nie, pani, tu stoi od ostatniego.
No to ja.
Ha, ha, jest pierwsza ryba. Taki okoń duży. Idzie do wody. Uczta się, panowie, jak się łowi.
Złap coś konkretniejszego, to się pouczymy.
Słuchaj, nieważne co, ważne, że jest. <clears throat> Może coś ponagrywam, kurde. No, tak o. Weź tam, Norbert, zerknij, czy jest ok.
Nie jest okej.
To ustaw ładnie. Dla szefa.
O, teraz się ładnie widać. Bardziej woda, ale jest też.
O kurwa.
Fajnie będzie. Ale puknąłem?
No.
Góry.
Kitek przetestowany, kurwa. Biorą na niego. Biorą, bierze, no. Na czerwonego ten wrzuciłeś?
Zielonego. Nawet białego.
Zielonego.
Kurwa.
Siedzi?
Coś tam siedzi.
Kurwa, ale jaki ten? O, jest, kurwa. Paweł już bierze przykład ze mnie. Jest kaban.
Pierwsza płotka w tym sezonie.
Teraz, Norbert, czas na ciebie.
Ale zjadła to. Tak te?
Łapczywa.
Mam.
Weź ten. Jakie fajne płotki mają te nie? O kurwa, spadła. <laughs> Nie ma w kadrze.
Nie nagrało się, ale jest kurwa okonek taki. A weź Norbert miarkę wyciągnie ode mnie z torby, aż go zmierzę sobie.
Nie, już garbusek jest.
No, jest kurwa kawałek rybki. W końcu kurwa jakiś hycnął. Szkoda, że się nie nagrało branie. No taki fajny. Zobacz, czy tam dobrze widać. Czy się wyostrzyło?
Jasne jest, wiesz?
To weź przyciemnij.
O. Bateria słaba.
Ta. 20, 25 ma chyba, co? Wyciągnij miareczkę. Szybko, póki ten.
Dla czerwonej baterii to tu jest. Zaraz się zamieni na drugą.
Mierzymy? Mierzymy. Na wizji.
To tak. Taką.
Tak mniej więcej. No.
Jakie na 26.
25.
26, bo 25 się kończyło na pysku.
No. No i elegancko.
Ja sobie
Kurwa, ty, ale jaki fajny. W końcu jakiś większy. A nie jakieś pizdy kłaczki, kurwa. Norbercik, co robisz?
koncentruję się.
Nie mów, że masz branie.
A.
No my to wielozadaniowi. Streamy, YouTube, te sprawy.
Nie, nie zawiłem się jeszcze.
Ale tu nic nie bierze.
Jeszcze kiedyś się zjawię. Co?
Tu nic nie bierze.
No jest problem.
A wie dlaczego, nie?
No przywiozłeś ręcznik, kurczę, a nie powinieneś ręcznika przy...
Ale ja już dwie ryby złowiłem.
No ale ja nie.
No to masz problem.
Na mnie spadł ten zły.
<laughs> A mydło wziąłeś? Bo ja ręcznik mam.
Ja mydło nie. Niestety.
A wiesz, przez tamtych, o tam. Tam co są.
No tak. Czemu SOS ty?
Pływają to. No.
Emergency SOS, your iPhone initiated emergency SOS.
Już dzwoni na pomoc, żeby mu ryby przywieźli.
Ty kurwa! Ty! O! Zaciął.
Koncentracja, tak jest.
Najgorsze jest to, że mi ta...
Trzeba być skupionym w takim stanie skupienia.
Najgorsze jest to, że mi ta bateria dobra pada. W aparacie. Tu jest problem.
A nie masz drugiej baterii?
Mam drugą baterię. Ty kurwa, nawet... Dobra, mam w kieszeni, myślałem, że gdzieś się leżała.
Popłąkany jest.
Tylko że ta oryginalna bateria tak słabo trzyma.
Mhm.
Nie momentu
Będzie trzeba uważać. Dobra, kurwa, ja tą dużą przerzucę. Tu.
Profesjonalny sprzęt. Dzwoneczki tego typu. Także tak. Miejscóweczka fajna. Wędkarz. Ale ciągnie. Ale ciągnie. Ale on ciągnie. Ale on ciągnie, jak on jest dobry w ciągnięciu.
Co jest z tą rybą?
Coś tam złowił.
Aha, się zaplątała, dlatego nic nie brało.
Na pewno. Coś tam wędkarz złowił. Zdychłą rybę.
No szkur. No zobacz.
Zdychła ryba wzięła.
Nie.
Wędkarz, co ty kurwa?
No szkur. Łeb ujebało. Łba nie ma.
Wędkarz! Jak ty łowisz kurwa?
No ale co, łba ujebało.
Zdychłe ryby łowisz.
To pewnie odcięło, jak rzuciłeś. Zaplątałeś.
A ty co tam kurwa grzebiesz?
Wiesz, tu i tam i cholera jasna. Robaczki można rzucić.
Ty, nie chcę ci nic mówić, nie? Ale masz 20% baterii.
Już?
No.
A dopiero było 35.
Streamerze.
Streamerzy.
I teraz i kajaka.
Sheila pisze, że szykowała się na jakieś alko streamy, spadanie z krzesła, coś, a tu dupa. <laughs>
No tu nigdy nie ma. Ja alkostreamy, ja się brzydzę alkoholem.
Ja się brzydzę alkoholikami alkoholem. Ja szczypiory łowisz, ty.
Tam. Dawaj to masz.
Szarpnęła jak jakaś duża.
Norbercik, jak tam?
Chcesz zobaczyć rybę, Norbert? A.
Ale złapałem przed chwilą.
Tak wygląda. <laughs>
O. I chlub do wody. Ci tu pływają. Ryby płoszą. Słabiutko, słabiutko.
Ja tam streamów szukam, a teraz ryby biorą. Z chłopakami fajnie pływałem.
O! Ta, to ty ruszasz, kurwa, dupą ciągle.
Nie, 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 nie ruszyłem.
Norbercik, co się stało?
Szczupak wziął i zerwał cały zestaw.
Szczupak wziął?
I taki, no taki kurwa, no nie okłamywać 2 metry, nic.
Tak.
Taka ryba.
Że ledwo co się ten między filary zmieścił.
Taka ryba.
Panie, widzisz ten kajak tam co płynie? To kurwa goście pomagali mi go kurwa wyciągać, nie? I jednego z kajakarzy wciągnął do wody.
Czy nie zdążyłeś to rzucić, kurwa?
Bo on już z wody wyskakiwał po tą przynętę moją, jak widział. Bo ma taki specjalny aromat, taki zapaszek swój charakterystyczny.
A, wszystko jasne.
No i on wyskakiwał. Kajakarz się w to wtrącił, bo zauważył taką rybę. No i doszło do konfliktu, gdzie moja ryba została odgryziona przez innego szczupaka.
Zbrojnego.
Koniec końców.
Zapal to, proszę cię.
Kurwa, że to się nie nagrało akurat, no nie wierzę.
Też?
Zapalę, tak.
Nie mogę, no nie mogę przeżyć tego, no.
To. Do it for the vine.
O nie, nie mogę. Tyle wiązania, tyle chwalenia się, tak pięknie zrobione. I co? I tylko bojka pływa.
Gdzieś tam. A jest dalej tutaj blisko.
Nie. Ty, może dopłynie do brzegu.
Może chociaż to się uratuje.
Ale by się wkurwił, jakby nagle bojka zniknęła, co? Jakby szczupak hycnął.
Kurwa, ty. Nie, ryba poleciała gdzie indziej, bojka też gdzie indziej.
A. Wszystko poszło gdzie indziej.
Tak.
Zapytaj kajakarza, może się
Ta, niech podpłynie ci, weźmie i podpłynie tu ci da. Oj, Norbercik, Norbercik.
Dobra. Zestaw kolejny zrobiony, tylko ciężarka mi brakuje. Straciłem największą rybkę.
Teraz włączę nagrywanie, żeby nie było. W razie W. Tak, kurwa, dla...
Pewności. Obiektyw muszę inny kupić, szerokokątny jakiś.
Cicho.
Ty, weź jeszcze tego. Zanęty trochę nałóż do koszyka, będziesz miał ciężej.
No i będzie zanęta też, nie? Będzie pomysł.
Aj.
No już daleko tak nie poleci, no.
Nie pykło.
No to było ten. Napchać ją zanęty. Żeby przypłynęła jeszcze coś.
Mogłem też.
Mówiłem.
Nie słuchał.
No nie, no widzisz, nie słucha się poważnych wędkarzy.
No, on nie dmucha na zimno.
No bo on nie dmucha na zimne i wiesz, tak to jest. Ty, ale czemu mi się to ciągle nagrywa w 10 minut najdłuższy film? Próbowałem to przestawiać i nie idzie. Myślałem, że się skąpię, ale jednak nie. Wędkę wszedł. O, zaraz się wpierdoli do wody.
Co? <laughs>
Tu jest Paweł, przed tobą, tak o jak patrzysz, tutaj.
A co jest?
No ta dziura, nie?
A.
Myślałem, że orła wytnie, jak będzie tam szedł, ale no, nie udało się. Ciekawe, jak będzie biegł stamtąd, jak będzie miał tu branie. <laughs> Pa, pa, pa. Może ja zostawię na niego ustawione, przybliżone.
Jak będzie wracał, to będzie dobrze. Paweł, branie masz. <laughs>
Tam może się coś wydarzyć. Kurde, mnie ten dzwonek. Tego wyciągać trzeba.
Ja tylko dzwonka używam na tamtą.
Ja się nie chcę patrzeć na wędkę.
No napierdala. Co, przybliżyłeś do niego?
Tak. Ale coś jest nie tak dzisiaj z tymi rybami.
Nie jest jakaś zła pogoda.
Mi jeszcze wpadło.
O no. U.
Uuu.
No kukurydzę.
Nie wiem, czy to branie było, czy karmienie.
Co robimy, majne widzowie?
No jedziemy na inną miejscówę, kurwa, lipa.
Słabiutko dzisiaj, bardzo słabiutko, no.
Kurwa. No, ja obiecuję, naprawdę, my łapiemy tutaj ryby, ale dzisiaj po prostu jest słabo. Ja obiecuję, naprawdę.
Przestań się tłumaczyć, kurwa, chłopie.
No wujek jak wynosi, to całą taczkę.
No, jak wujek by był ze starem, na pewno by ten.
Starego na tacce targał.
<laughs> Całą taczkę ryb, a nie, nie, nie. To wujek ojca na taczce przywiózł.
To nie ta historia.
To nie ta historia.
Wątki się popierdoliły.
Albo może w dół iść, kurwa, bo ta karba cała spłynęła na dół teraz.
Jedziemy gdzieś indziej zobaczyć, co się dzieje. Może jakiegoś innego garba złowimy. Ale piści ty, rzeczywiście, aż się wszystko...
Tam właśnie, może w tym przesmyku nie będzie tak.
Jedziemy zobaczyć. A taki jeszcze mały wątek motoryzacyjny po rybach. <laughs> Załapał się chłop. Byliśmy na drugiej miejscówce, porzucaliśmy kilka razy. Nic nie było, ja miałem dwa może brania na małą gumę na Kajtecha. Żeby ten okonia, ale w sumie tylko tyle z tego. Także jedziemy, wracamy do domu. Film nie wiem kiedy będzie, ale może...
Jak się zmontuję.
No, może w tym tygodniu jeszcze go w sumie wrzucimy, znaczy w tym tygodniu. No dzisiaj jest w sumie niedziela. Może na środę? Może na piątek będzie? Muszę pomyśleć, jak to zrobić, jak to ugryźć. No, a tak to co, do domu jedziemy, trzeba się wykąpać, jakieś zakupy. I siadać do kompa i zaczynać montować, wybierać, co tam było najlepszego, jak to tam wygląda i tyle, nie?
Ale wody mało.
No, ja się z wami żegnam. O, właśnie, miałem ci mówić, dobrze, że powiedziałeś o wodzie.
No.
Kiedyś przechodziłem, szedłem na ryby z buta tutaj i tu właśnie gdzie są te kurde te, widzisz te łuki takie, nie?
No.
Ten mostek. To w chuj ryb tam było. Dosłownie w chuj. I to chyba nie wiem, czy to nie był okoń. To takie dosyć duże kawałki.
Kurczę, zaraz nawet nie widać, bo nie ma wody.
No nie ma wody.
Nie ma wody, jak widać.
No nie ma, jest odpływ.
Straszno.
I chciałem tam rzucać to, ale tak mówię, kurde, mówię nie, mówię, bo nie wiadomo, czy to można, czy nie można i nie rzucałem w końcu.
No, także ja się z wami żegnam. Do następnego filmu nie wiem, co będzie. Coś się wymyśli. Może chciałem ogólnie nagrać też geocaching, tak? To się mówi? Geocaching?
Tak. Nie pamiętam nawet.
No. Jak będzie pogoda, to któregoś dnia jak najbardziej, nie wiem, też może jakaś sobota? Sobota, niedziela czy coś, pojechać sobie poogarniać to, zobaczymy. Może być to spoko w sumie. No, na jakieś tam właśnie takie coś. Także no.
Następny weekend można coś.
Coś się wymyśli, nie?
Tak jest. Na spontanie jak zawsze.
No.
I najlepiej wtedy wychodzi.
No. Także ja wam mówię nara.
No i nara.